Witajcie w Szponters Podcast. Będzie to podcast poświęcony koszykówce NBA, najlepszej lidze świata. Będę go prowadził ja, Jan Tyszkiewicz, wraz z moimi przyjaciółmi. Będziemy oglądać mecze, dyskutować, analizować, robić wszystko to, czego polskie media sportowe nie potrafią, a przy okazji dobrze się bawić, pić sobie piwko, jarać szponty i ogólnie cieszyć się koszykówką. Postaramy się wrzucać oczywiście te odcinki jak najczęściej, ale wiadomo, jak to bywa. No minimum raz w tygodniu chciałbym wrzucać wam świeży content zza oceanu. Albo w takiej formule, albo w formule oglądania właśnie z przyjaciółmi, analizy i rozmawiania na żywo. No. Najpierw chciałbym podsumować końcówkę poprzedniego sezonu. Jak wszyscy wiemy, odbyła się w tak zwanej bańce na Florydzie, gdzie byli zamknięci wszystkie drużyny, wszyscy zawodnicy i musieli rozegrać playoffs. Wygrali oczywiście Los Angeles Lakers, pokonali Miami Heat 4-2 w finałach. Wielkie osiągnięcie dla Lakersów. Mieli dość łatwą drogę w playoffs. Wszystkie fazy playoffs przeszli dość gładko. Nie spotkali się z Clippersami, na co wszyscy liczyli. Spotkali się z Denver Nuggets, co też było bardzo ciekawym pojedynkiem, ale poradzili sobie, jak już mówiłem, z nimi łatwo. Z Miami Heat też w miarę łatwo, ale Miami Heat, muszę przyznać, pokazali naprawdę dobry poziom. Nikt się nie spodziewał, że dojdą tak daleko, że pokonają Bucksów i Giannisa Antetokounmpo, ale po raz kolejny Pat Riley udowodnił, że jest w stanie złożyć drużynę praktycznie z niczego, dołączając kluczowych graczy, takich jak Jimmy Butler na przykład, który moim zdaniem jest jednym z najlepszych zawodników w lidze, a nikt go nie zauważa, bo nie ma dobrych statystyk, a po prostu jest świetnym liderem drużyny. No. Co jeszcze chciałem powiedzieć o tej bubble? No tak, Clippersów nie zobaczyliśmy w finałach, oczywiście. Nie zobaczyliśmy Bucks. Nie zobaczyliśmy Boston Celtics, co też niektórzy myśleli, że jest wykonalne. Ogólnie bardzo ciekawe było to doświadczenie dla wszystkich zawodników, no bo to jednak zupełnie inna koszykówka bez fanów, pierwszy raz i cały czas na tym samym boisku, nikt nie ma przewagi własnego parkietu. Więc trochę inne były te playoffy, pewnie inaczej trochę będą zapamiętane, jak w przyszłości będziemy patrzeć na ten sezon, pewnie trochę będzie, można powiedzieć, gwiazdka przy nim będzie, no bo to jednak trochę co innego, ale mistrzostwo jest mistrzostwem. Pierścień już Lakersi dostali przedwczoraj, czy wczoraj. Czwarty pierścień LeBrona Jamesa, 17. pierścień Los Angeles Lakers, czym są teraz, zrównali się z Boston Celtics liczbą mistrzostw.
Więc wielkie gratulacje dla Lakersów. No, a i przechodząc do nowego sezonu, już który się zaczął kilka dni temu. Lakersi są znów faworytem do tytułu. Nic dziwnego, dokonali kilku zmian, tak dużych zmian w składzie. Zerknę sobie tutaj, co oni tam powyrabiali. Ściągnęli Marka Gasola, już starszego centra hiszpańskiego, który jest tak naprawdę rozgrywającym centrem i świetnie podaje, co będzie bardzo wspomagało ławkę Lakersów na pewno. Ściągnęli Dennisa Schroedera, młodego rozgrywającego z Niemiec, który zastąpi Rajona Rondo, który poszedł do Atlanta Hawks, podpisał z nimi kontrakt. Kto jeszcze tam się podpisał? Jared Dudley, no to oczywiście lider ławki. Montrezl Harrell, który wcześniej był w Los Angeles Clippers, ale zdradził swój zespół po to, żeby wygrać mistrzostwo. Gratulacje. To właśnie pokazuje, jaka liga dzisiaj jest świetna. <laughs> Zawodnicy. Wesley Matthews z Bucks przeszedł do Lakersów. Shooter, strzelec za trzy i obrońca świetny. No i właśnie, no, to inny zespół niż w zeszłym roku. To nie będzie już zespół stricte defensywny i biegający do kontry, tylko będzie bardziej koszykówka trochę zwolniona, dużo ścięć, podań z góry, dużo biegania po zasłonach do rzutów strzelców właśnie. No i wiadomo, show LeBrona Jamesa i Anthony'ego Davisa. Następnie Milwaukee Bucks podpisali kilku graczy, zrobili też kilka zmian. Najważniejsze to, że podpisali Giannisa Antetokounmpo na kolejne 5 lat, największy kontrakt w historii koszykówki, może nawet w historii sportu. I no, więc wszystkie pogłoski o ruchach Giannisa, że możesz przejść się do Miami czy do jakiejś innej drużyny, już zostały zażegnane, podpisał Supermaxa i na pewno zostanie w Wisconsin. Podpisali... Gdzie to jest? Dzieci Bucksu. Charlotte Hornets, Brooklyn Nets. To Bucks później. Boston Celtics <clears throat> mieli mocny sezon w zeszłym roku, głównie za sprawą Jaysona Tatuma i Jaylena Browna, którzy okazuje się, że na pewno będą All-Starami, a Jayson Tatum pewnie wyrośnie na MVP ligi w przyszłości.
Podpisali Tristana Thompsona z Cleveland Cavaliers, które ja raczej nie przepadam za tym zawodnikiem, uważam, że jest średni, ale statystyki nie kłamią, więc naprawdę dobrze zbiera w ataku i w Bostonie, która mocno rzucająca dużo drużyna, przyda się na pewno w tworzeniu kolejnych pozycji i stworzeniu łatwych sytuacji punktowych. Pozbyli się Enesa Kantera z Bostonu. Poszedł w tradzie do Portland Trail Blazers, wrócił do Portland Trail Blazers. Pozbyli się Gordona Haywarda, który podpisał ogromny kontrakt z Charlotte Hornets. Gratulacje dla Michaela Jordana za ten świetny kontrakt. Podpisali jeszcze Jeffa Teague'a z Atlanty Hawks. Niegdyś świetnego rozgrywającego, już trochę podstarzałego, ale nadal jak na to, że będzie wchodził z ławki i organizował tam atak z dobrym podaniem, z dobrym rzutem. Świetny gracz pick and rollowy. Myślę, że jest dobrym dodatkiem do Bostonu. Brooklyn Nets. Drugi faworyt do tytułu, o dziwo, ale no nie, głównie dlatego, że Kevin Durant wraca po kontuzji, Kyrie Irving wraca po kontuzji. Na razie mogliśmy zobaczyć ich tylko w jednym meczu. Dzisiaj będzie drugi, który będziemy oglądać. W meczu z Warriors naprawdę pokazali wybitną koszykówkę, muszę przyznać, że oczywiście to jest tylko pierwszy mecz, ale oglądało się to świetnie, grali piłką. Oczywiście Kyrie musiał pokazywać swoje spin move'y i crossovery i wszystko i jak zwykle było fajnie się to ogląda. Kevin Durant nadal, mimo że miał zerwanego Achillesa, jest chyba najbardziej niezatrzymywalnym, o ile to słowo w ogóle jest, niezatrzymywalnym zawodnikiem w NBA. No, rzut gościa, który ma 2,14 wzrostu, czy coś takiego, z nadgłowy, po koźle, no w ogóle nie do zatrzymania jest. No i wrócił, w ogóle nie wygląda, jakby miał kiedykolwiek jakąś kontuzję, robi paki, biega, wszystko robi. No i Brooklyn Nets mają najlepszą ławkę w lidze w tym momencie. Cała ławka, która w zeszłym roku była w pierwszej piątce, teraz są rezerwowymi. No i to stwarza wielkie problemy będzie stwarzało wielkie problemy innym drużynom, no bo jak masz tak naprawdę dwie pierwsze piątki po prostu, jedną lepszą, trochę gorszą, ale nadal są to zawodnicy, którzy w innych drużynach by grali w pierwszej piątce. Taki Caris LeVert na przykład jest świetnie zdobywa punkty z ławki, daje dużo energii. Mają dwóch centrów, DeAndre Jordan jest w pierwszej piątce, a z ławki będzie wchodził Jarrett Allen, jeden z najlepiej blokujących w lidze, więc naprawdę warto, polecam oglądać Brooklyn w tym sezonie. Następnie Dallas Mavericks, czego się można po nich spodziewać.
Ściągnęli Josha Richardsona, stradowali go za z tego Curry'ego, Setha Curry'ego. Nie szkoda, że stracili Setha Curry'ego. Ja ubolewam nad tym, bo to jednak jeden z zawodników, chyba miał najlepszą skuteczność za 3 w zeszłym sezonie w całej lidze, ale jednak jest trochę minusem w obronie i dlatego została właśnie ta wymiana przeprowadzona z Sixersami. Ściągnęli Josha Richardsona, który też dobrze rzuca za 3, ale przede wszystkim jest bardzo dobrym obrońcą i szybko biega do kontry i takie tam. Ściągnęli jeszcze Jamesa Johnsona, takiego już podstarzałego gangusa. Stracili kilka osób, ale to nikt ważny. Następnie mamy Denver Nuggets. <clears throat>
A jakie są oczekiwania dla Denver? Jak Luka Doncic pociągnie drużynę?
A dla Dallas, a właśnie, no o tym zapomniałem powiedzieć.
Dla Dallas, tak.
Dallas, no wszyscy się spodziewają, że Luka Doncic będzie MVP ligi. Ja raczej myślę, że nie uda mu się, ponieważ Dallas nie będą mieli aż tak dobrego bilansu po prostu, a zazwyczaj MVP dostaje jednak ktoś z pierwszego, drugiego może miejsca na zachodzie zazwyczaj. <clears throat> Chociaż nie no, Giannis dwa razy ostatnio. No ale jak drużyna powyżej 55 zwycięstw w sezonie, no to zazwyczaj najlepszy zawodnik zostaje MVP. No Luka myślę, że pokaże kolejny swój poziom, na który wejdzie, będzie jeszcze lepszy. Jeśli Kristaps Porzingis wróci w dobrej formie i nie złapie kolejnej kontuzji, no to Dallas mogą być na trzecim, drugim miejscu i wtedy rzeczywiście Luka może dostać MVP i poprowadzić drużynę tak naprawdę aż do finałów konferencji. Ale póki co nie liczyłbym na jakieś wybitne u nich wyniki. Luka będzie grał, będzie rzucał 30 punktów na mecz, będzie miał triple-double w prawie każdym meczu, ale nie będą wygrywać. Myślę, że będą mieli tak szóste, jakoś piąte, szóste miejsce, coś takiego. <clears throat> Dobrze, idziemy dalej do Denver Nuggets. Oni nie zrobili prawie żadnych ruchów, ale ja i tak bym oglądał tę drużynę, bo Nikola Jokic to jest po prostu sama przyjemność oglądać tego człowieka. Jakby ktoś nie wiedział, to jest serbski center. Chyba najlepiej, prawie że najlepiej podający chyba center, nie można powiedzieć, najlepiej podający center w historii koszykówki chyba. Może poza Sabonisem albo kimś takim. <clears throat> Stracili Masona Plumlee, Jeramiego Granta, Troya Danielsa, a podpisali JaMychala Greena, który też jest niezły, taki silny skrzydłowy, z dobrym rzutem. No, ale właśnie raczej bym się po prostu spodziewał jakby wejścia na kolejny poziom Jamala Murraya i Nikola Jokic. Dotarli do finałów konferencji zachodniej, więc mają już teraz doświadczenie w playoffs. Myślę, że w tym sezonie mogą też sobie nieźle poradzić na mocnym zachodzie.
Golden State Warriors, <laughs> drużyna, którą wszyscy zawsze lubili oglądać, w tym sezonie dużo bym się tam od nich nie spodziewał. Ściągnęli Kelly Oubre Jr., wydraftowali świetnego centra z bardzo dobrym rzutem, leworęcznego Edwardsa, nie, Wisemana, przepraszam, Wisemana, James Wiseman z dwójką go wybrali w drafcie i no już pokazał, co prawda przegrali mecz z Nets, ale pokazał, że naprawdę może być, jest świetnym zawodnikiem pick and rollowym i pick and pop też umie grać, bo właśnie, jak już wspomniałem, ma rzut nawet z daleka. Biega do kontry, zbiera, <clears throat> bardzo jest energiczny i ma duży zasięg. Więc to oczywiście fajnie będzie się oglądać. Stephen Curry wraca po kontuzji, co jest bardzo ważne. Nie ma Klaya Thompsona, bo jeszcze tuż przed rozpoczęciem sezonu złapał kolejną kontuzję i odpadł na cały sezon niestety. Bardzo lubię go oglądać, a nie zobaczymy go w tym sezonie w ogóle. No, więc możemy się spodziewać, że Steph Curry będzie rzucał 30 punktów na mecz i odpalał trójki z połowy boiska, ale Warriors raczej dużo meczy nie wygrają. Houston Rockets są w totalnej rozsypce. <laughs> To nawet nie da się ich oglądać na razie, bo mają odwoływane mecze, bo mają 7 zawodników w rosterze. Głównie w wyniku tego, że James Harden chodzi do <laughs> strip klubów i na dupy. No tak, i mają problemy z COVID-em. Poszło czterech ziomków do jednego do mieszkania się strzyc i wszyscy teraz mają COVID. <laughs> No więc nieciekawa sytuacja w Houston. Nowy trener Stephen Silas, który wprowadza zupełnie inną politykę niż Mike D'Antoni. Koszykówka będzie bardziej statyczna, będzie, znaczy nie, właśnie nie jest, przepraszam, mniej statyczna. Będzie wolniejsza, będzie bardziej grana na połowie boiska niż na całym boisku, będzie dużo grania pick and roll i dużo setów, czegoś nie było w koszykówce Houston Rockets w zeszłym sezonie. Grali tylko five out i James Harden sobie dryblował przez 25 minut i rzucał trójki z step back. Stracili Russella Westbrooka, co im wyjdzie na dobre na pewno, który poszedł do Wizards. Roberta Covingtona też stracili. No, tam ogólnie się źle dzieje. Przez najbliższe kilka tygodni nie ma co oglądać. Wszyscy się spodziewają, że James Harden w ciągu tego sezonu zostanie wytradowany. Na razie nikt go nie chce, chyba. Nie wiem, chyba po prostu Rockets chcą za dużo jak za gracza, który nie przychodzi na treningi i ogólnie jest obrażany na cały świat i przy okazji kasuje jakieś 200 milionów. Co mamy dalej? Clippersi nie zrobili dużych zmian.
W składzie. Jakieś tam zrobili. Stracili Montrezla Harrella, JaMychala Greena, Reggie Jacksona. Ściągnęli Serge'a Ibakę, co będzie dobrym dodatkiem do pierwszej piątki, no bo jest to znakomity obrońca z rzutem, z doświadczeniem mistrzowskim, wygrał z Toronto Raptors. Zyskali jeszcze Nicolasa Batuma z Charlotte Hornets, który liczy, że odrodzi trochę swoją karierę. On nigdy nie był jakimś efektownym graczem czy zdobywającym dużo punktów, ale bardzo inteligentny zawodnik, bardzo dobry obrońca, wysoki, z dobrym kozłem, rozgrywający, tak naprawdę wysoki rozgrywający obrońca. Trzyma jeden z najśmieszniejszych statline'ów w historii. Miał 5 punktów, 5 zbiórek, 5 asyst, 5 bloków, 5 przechwytów. Miał 5 na 5 miał. Taka ciekawostka. Clippersi, nieważne jak będą grać w tym sezonie, i tak odpadną w drugiej rundzie. Klasyk. Kogo mamy dalej? Miami Heat już mówiłem? Czy nie?
Nie mówiłeś.
Miami Heat, liczymy na to, że znowu się pokażą z dobrej strony. Naprawdę w zeszłym sezonie, jak mówiłem, dotarli do finałów i zaskoczyli całą ligę. Tyler Herro okazał się findem draftu, tak samo jak Duncan Robinson. Dwóch białych rzucających za trzy demonów po prostu. Grają niesamowicie, grają z taką ilością energii i po prostu pasji, że to się aż naprawdę się przyjemnie ogląda to Miami Heat. Są prowadzeni przez Jimmy'ego Butlera i Gorana Dragicza na jedynce, który też widać, że w tym Miami mu się naprawdę dobrze gra. Z Bamem Adebayo mu się świetnie gra na pick and rollu, rzuca mu jupy po prostu w co trzeciej akcji. Naprawdę, naprawdę polecam oglądać Miami Heat, bo to w ogóle nie jest gwiazdorska koszykówka, to jest koszykówka, którą chcesz oglądać, bo jest drużynowa i każdy z tych zawodników wie, co ma robić i robi to dobrze. I nikt nie wychodzi poza swoje role, wszyscy się spełniają w tym, w czym są najlepsi. W końcu Erik Spoelstra pokazuje, że jest dobrym trenerem, bo nie ma LeBrona Jamesa. Kto będzie dalej? <clears throat> New York Knicks to nieważne. Orlando Magic nieważne. Phoenix Suns ściągnęli Chrisa Paula, co może być ciekawym rozwiązaniem, bo jest to bardzo młody zespół i Chris Paul się tam przyda. Ja liczę wydaje mi się, że będą na ósmym miejscu albo nawet siódmym miejscu i wejdą do playoffs. Pewnie odpadną w pierwszej rundzie, ale naprawdę grają fajną koszykówkę. Devin Booker pokazuje, że będzie na pewno będzie jednym z najlepszych skorerów w lidze. Będzie All-Starem w tym roku. Był w zeszłym roku All-Starem? Chyba był. Był. Więc też polecam oglądać Phoenix Suns. Będą grali fajną koszykówkę, szybką, energiczną. Następnie mamy Utah Jazz. Wszyscy zapominają o Utah Jazz, bo nikt nie lubi ich oglądać. A prawda jest taka, że naprawdę mają dobry zespół. Prawdopodobnie na czwartym miejscu wejdą do playoffs. Podpisali ogromny kontrakt z Francuzem. Jak on się? A, Rudy Gobert, który spowodował pandemię w NBA. Oczywiście żartuję. <clears throat> Podpisał największy kontrakt w historii, jeśli chodzi o centrów. Jest to bardzo dziwny, dziwny ruch według mnie, bo gościu nie ma ataku w ogóle, nie rzuca punktów żadnych, jest tylko i wyłącznie obrońcą. Jest jednym z najlepszych obrońców w lidze, prawdopodobnie jeden z trzech najlepszych obrońców w lidze, ale nadal, żeby za obrońcę płacić tam 60 milionów za sezon, to gruba przesada. Donovan Mitchell też dostał przedłużenie swojego rookie kontraktu i to akurat jest wielka, świetna sprawa, no bo Donovan Mitchell jest fantastycznym młodym zawodnikiem, który umie dosłownie wszystko, jest świetny w obronie, skacze jak pojebany, strasznie szybki, ma niesamowity kozioł, rzut. Bardzo młody, już z doświadczeniem w playoffs i on myślę, że jest gotowy na to, żeby wejść jeszcze na właśnie kolejny poziom i doprowadzić Utah Jazz dość daleko. O kimś jeszcze chciałem powiedzieć. O kim jeszcze chciałem powiedzieć? Denver Nuggets. Charlotte Hornets podpisali, znaczy podpisali, wydraftowali LaMelo Balla. Trochę się, ja nie wiem, co o nim myśleć. Trochę się boję, że będzie tak samo jak z Lonzo Ballem, że wszyscy się jarają, a potem się okazuje, że gość jest słaby po prostu. Może po prostu Lonzo oczywiście musi dojść. A, o Pelicans miałem, to zaraz powiem o Pelicans. LaMelo ma trochę lepszy rzut. Nie ma rzutu stąd, jak Lonzo na początku, tylko rzuca jakoś tak dziwnie, trochę jak dziewczyny rzucają. Nie mówię, że dziewczyny źle rzucają, dziewczyny bardzo ładne, tylko po prostu sprzed klatki. Niesamowitą wizję ma, widzi po prostu każdego biegnącego w kontrze, widzi kąty pomiędzy zawodnikami obrony i podejmuje raczej dobre decyzje, nie jest, jak ktoś się mówi, hot-headed, nie ma dużo strat. Znaczy na razie ma dużo strat, ale jego plusem jest to, że wie raczej, co ma zrobić i nie robi jakichś wariackich rzeczy, jak czasami Luka Doncic na przykład mu się zdarza robić jakieś magię, pojebane akcje. Hornets podpisali kontrakt wielki z Gordonem Haywardem i ściągnęli Bismacka Biyombo. Gordon Hayward jest to najprzeciętniejszy zawodnik z Supermax, z Maxem chyba w lidze.
Kiedyś był oczywiście fajny, dobry, dobrze się oglądało, jak grał w Utah. Potem przyszedł do Bostonu, w pierwszym meczu doznał kontuzji jakiejś okropnej, złamał nogę chyba, czy coś tak, stopę wygiął w drugą stronę. I przesiedział cały sezon, potem wrócił do Bostonu, rzucał jakieś 11 punktów na mecz, czy coś takiego i chyba nigdy nie wrócił do swojej szczytowej formy. Zobaczymy, może się odrodzi w Charlotte Hornets, ja bym się raczej nie spodziewał. Życzę mu oczywiście jak najlepiej. I jeszcze chciałem powiedzieć właśnie o Pelicans. Pelicans, mimo że wcale nie są jakoś wybitną drużyną, mają bardzo dużo transmitowanych meczów w narodowej telewizji w Stanach. A to głównie z tego powodu, że jest tam Zion Williamson, który ładuje każdą piłę i ogólnie skacze jak wariat i jest ogromny, jest po prostu wielkości lodówki i skacze strasznie wysoko i świetnie blokuje. No na pewno się tego świetnie ogląda i w duecie z Lonzo Ballem, który mu podaje jupy przez całe boisko, to będzie naprawdę efektowna koszykówka. Do tego mają Brandona Ingrama, który już po tych... Dzisiaj grali mecz? Dzisiaj grali mecz. Dzisiaj zagrał świetny mecz. Widać, że włożył dużo pracy w off-season i wraca, jest coraz silniejszy, widać, że coraz większy, już nie jest aż taki chudy jak ja, jak na początku, a jest, no widać, że będzie, myślę, że będzie wśród 10 graczy NBA do MVP, tak mi się wydaje. Brandon Ingram. Fajnie się ich ogląda, będą dalej przegrywać, ale myślę, że mogą dojść do playoffs i odpaść w pierwszej rundzie, podobnie jak Phoenix Suns, myślę. Problem jest taki z konferencją zachodnią, że jest za dużo dobrych drużyn, więc nie wiadomo, kto będzie w tych playoffs. Będzie walka o ten, to właśnie zapomniałem wspomnieć, że format ligi w tym sezonie jest trochę inny, 72 mecze, nie 82, każda drużyna zagra. Dużo gęściej będą grali, no bo jest mniej czasu. Zapisałem sobie, w marcu jest przerwa na All-Star, które nie wiadomo, czy się w ogóle wydarzy przez COVID, no, trochę nie ma jak tego rozegrać, ale to jeszcze nie ogłosili, więc możliwe, że będziemy mieli All-Star Weekend, ale będzie tak czy jak przerwa, 6 dni przerwy w marcu. Playoff zaczynają się 22 maja, przed nimi będzie trzydniowy turniej dla drużyn, które zajmują 7, 8 miejsca i tych tam 9, 10 z podobnymi bilansami. Finały mają zacząć się 8 lipca. No, taki jest plan na sezon. Jeszcze o kimś chciałem powiedzieć, wracając do tych drużyn. A, o Sixers jeszcze zapomniałem powiedzieć. Sixers dołożyli kilku graczy, z tego co pamiętam.
Gdzieś tu byli. Philadelphia. Dołożyli kilku graczy, no i wszyscy się spodziewają, że w końcu ten cholerny Ben Simmons zacznie rzucać, no. Jeśli on nie zacznie rzucać, no to ja nie wiem, co on w ogóle robi w tej lidze, niech wraca do Australii. Ściągnęli, a właśnie, Dwight Howard i Danny Green razem przeszli z Lakersów do Sixers, co jest bardzo dobrym ruchem dla Sixers, bo Dwight Howard jednak pokazał w zeszłym sezonie w Lakersach, że nadal jest świetnym obrońcą i świetnym zbierającym i potrafi dużo, dużo przeszkadzać po prostu atakującym drużyny przeciwnej. Będzie wchodził z ławki, zmieniał Joela Embiida. To jest też bardzo ważne, bo będzie zgarniał jego faule. Joel Embiid miał zawsze problem z faulami, a Dwight Howard nie będzie miał problemów z braniem fauli, no bo wchodzi z ławki, gra mniej minut. Więc dla Joela Embiida to jest bardzo dobrze, będzie mógł więcej trochę odetchnąć. Raczej nie spodziewam się, żeby grali na dwie wieże tak zwane. <clears throat> Chyba nie ma to sensu.
Na pewno nie z Benem Simmonsem na boisku.
Na pewno nie z Benem Simmonsem na boisku, bo wtedy by nikt nie umiał rzucać. Znaczy nie, Joel Embiid ma świetny rzut, jak na centra. Ściągnęli jeszcze Ryana Brockhoffa z Dallas Mavericks, też rezerwowego, z niezłym rzutem, z tego co pamiętam, jak oglądałem ich w zeszłym roku. Niezłego obrońcę, energiczny zawodnik. Pozbyli się Ala Horforda, dzięki czemu odblokowali dużo gotówki, bo on miał jakiś horrendalny kontrakt. Horford przyszedł do Thunder, to nawet nie wiedziałem. A jak mówiłem jeszcze wcześniej, Danny Green z Lakersów przeszedł jeszcze i przeszedł również do nich Seth Curry z Dallas Mavericks. No tak jak już mówiłem o nim wcześniej, jeden z lepiej rzucających za trzy w lidze. To będzie wielka pomoc dla Bena Simmonsa, bo będzie mógł mijać swojego zawodnika, zgarniać pomoc i oddawać do rogu dla Setha, który też się rozwija coraz bardziej. Seth Curry jest coraz lepszy tak naprawdę, nie tylko już rzuca ze trzy, też nauczył się ścinać ostro do kosza i łapać faule. No, głównie tyle się wydarzyło i się wydarzy. Chciałbym wam wysyłać te rzeczy, tak jak teraz gadam do mikrofonu i do kamery, jak najczęściej. Chciałbym to robić raz w tygodniu minimum i raz w tygodniu minimum wrzucać jeszcze z kolegami, jak siedzimy i analizujemy rzeczy na bieżąco. Sezon będzie krótszy.
Będzie bardziej ściśnięty, będzie gęstszy, będzie ciekawszy, dużo wraca dobrych graczy po kontuzjach. Na razie nie ma na trybunach kibiców w większości miast. Tam niektórych na południu są wpuszczane jakieś małe ilości, więc to tak covidowo tyle informacji. No, ja się nie mogę doczekać sezonu, znaczy już się doczekałem sezonu, ale nie mogę się doczekać tego, jak się rozwinie. Jestem bardzo podekscytowany tym, że Lakersi mogą iść po kolejne mistrzostwo, chociaż trochę bym chciał, żeby ktoś im przeszkodził. Przede wszystkim chciałbym, żeby im przeszkodzili Dallas Mavericks, bo jestem wielkim fanem Luki Doncicia. Chciałbym, żeby im przeszkodzili, to jakiś w ogóle jest granda, że to powiem, ale Boston Celtics, bo mają naprawdę świetny zespół. Jayson Tatum, mógłbym go oglądać. To jest jak nowe wcielenie Kobe'ego Bryanta, jeśli chodzi o poruszanie się, jeśli chodzi o jego rzut przez prawe ramię z obrotu, z postu. Już nam pokazał w meczu z Bucks, już rzucił game winnera nad Giannisem Antetokounmpo. Boston będą grali naprawdę fantastyczną koszykówkę. Trochę chciał, żeby Bucks doszli do finałów na pewno, a w ogóle bym chciał też, żeby wygrali, no bo jednak Giannis Antetokounmpo, jak można lubić lub nie lubić jego gry, to jednak reprezentuje nowe pokolenie graczy z Europy, którzy trochę traktują inaczej ten sport niż ci amerykańscy gwiazdorzy. Pokazał lojalność, wrócił do klubu, którego, znaczy wrócił, został w klubie ze swoim, który go wytradował i no, trzeba to doceniać w czasach, gdzie jak ktoś przegrywa, to idzie do innego zespołu. Czytaj LeBron James albo Kevin Durant. <laughs> Dowiecie się z tego podcastu, że nie lubię LeBrona Jamesa. <laughs> Często będę to mówił. No i to chyba na tyle. Idziemy oglądać mecz, Misiek. I zajaramy sobie szponta.